Hej piękna, zanim wpadnie Ci w rytm swoich obowiązków, ja mam dla Ciebie trzy cudowne mantry. Mantra pierwsza. Jestem spokojna i obecna. Działam z lekkością, nie z presją. Powtórz na głos lub w myślach. Pamiętaj, nie musisz się spinać, bo spokój to Twoja supermoc. Mantra druga. Moja wartość jest stała, nie zależy od opinii innych. I mantra trzecia. Życzliwość to siła miękka. Pokazuje charakter do samej siebie i do innych ludzi. I pamiętaj, skarbie, powtarzaj sobie na głos, w myślach, kiedy możesz i jak możesz. Ja tak robię. To jest przecudowna energia, rozpoczynająca i otwierająca kolorowy, magiczny dzień. Przesyłam Ci wspaniałe, urocze i słodkie pozdrowienia. Bądź dzisiaj bardzo szczęśliwa, dużo się uśmiechaj i do miłego usłyszenia. Pa! <laughs> Pa, pa!